Małgorzata Brzezińska, TVreklama, ze mną pan Mariusz Grabowski. Dzień dobry.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
A wydarzenie, na którym się znajdujemy, to Koloseum 2. Historyczna kolejna gala na Stadionie Narodowym i jedna z pierwszych walk to były zawodnik Gromdy, Gleba. Jak tutaj przede wszystkim ocenia pan to wystąpienie?
Powiem szczerze, że jestem troszkę zszokowany, bo wiadomo, w wcześniejszych wywiadach mówiłem, że stawiałem na Patryka. Wiadomo, że Krzysiek Głowacki to pięściarz z krwi i kości, ale wiadomo, że już po swoim prime i myślałem, że Patryk Gleba swoją siłą po prostu zdetronizuje i wygra tą walkę. No wiadomo, że cała ta bodajże minuta czy półtorej była pewnie w przewadze Gleby, ale to wiadomo, że to jest MMA, nie boks. I widzieliśmy parter i nawet Krzysiek Głowacki dał radę znokautować Glebę, ale tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu Krzysiek wie dobrze, gdzie najbardziej boli. Nie wiadomo, że cios na szczękę i na brodę to jest taki najczujniejszy punkt. No i myślę, że tak się stało, odcięło Patryka. No i niestety Patryk musiał przegrać tą walkę, ale ja myślę, że tutaj też nie ma co się załamywać, bo jeden i drugi rozpoczyna przygodę z MMA, to nie są zawodnicy stricte MMA, tylko po prostu oni w ten świat wchodzą. Wiadomo też z jednej strony pewnie chcą spróbować czegoś innego, bo czy Krzysiek Głowacki w boksie zawodowym zdobył wszystko, Gleba wiadomo, że to był zawodnik Gromda, wypromowany przez Gromdę i wiadomo, że wszyscy znamy Patryka z Gromdy, ale teraz po wszystkich tam w jakiś tam sposób niedociągnięciach wyjaśniliśmy sobie wszystkie za i przeciw i tutaj dalej jesteśmy kolegami. Ja tutaj Patrykowi kibicuję, nawet dzisiaj mu powiedziałem, że wiadomo, że nie ma co się przejmować, to był jeden cios i myślę, że jeden na tysiąc taki cios wchodzi, no i akurat to trafiło się na Patryka, ale mam nadzieję, że Patryk jeszcze pokaże, na co go stać i myślę, że to jest zawodnik taki, który się nie podda.
Czy pan widziałby już jakichś przeciwników w KSW dla Patryka na tym etapie? No bo wiemy, że tutaj debiutuje, ale jako właśnie osoba, która widziała, jak tak naprawdę dorastał w tej Gromdzie, tak w walkach, może ma pan coś już na oku?
Ja powiem szczerze, że ja tutaj nie chcę wybiegać, bo ja tu nie jestem włodarzem Federacji KSW. Tutaj jest Maciek i Martin i tutaj oni pewnie będą dobierać, Wojek jest jeszcze, dlatego myślę, że tutaj oni będą dobierać dobrze, ale jest kilku zawodników stricte stójkowych, tylko musimy zobaczyć, jak dzisiaj pójdzie walka też Arturowi Szpilce z Mariuszem Pudzianowskim, bo rozmawiałem i z Mariuszem przed walką, Mariusz jest też bojowo nastawiony, Artur jest bojowo nastawiony, wiadomo, że to są moi koledzy, ściślej współpracuję z Arturem Szpilką, ale kibicuję im obu, aby po prostu wygrał sport i wygrał lepszy. Tutaj myślę, że w tej całej zabawie ja to się często śmieję i mówię, żeby ci zawodnicy, jak są w MMA, nie patrzyli na te rekordy jak w boksie zawodowym, bo w boksie zawodowym jest tak, że jak po prostu już ktoś przegra jedną walkę, drugi, to już jest pozamiatane. A tutaj w boksie, wiadomo, w MMA trzeba pokazać charakter i to się rekordy nie liczą. I myślę, że tutaj możemy się spodziewać na pewno dobrej walki i medialnej walki. Mówię tutaj o walce Artura Szpilki z Mariuszem Pudzianowskim. A jeśli też jeszcze chodzi o kolejnych zawodników stójkowych, gdzie dla gleby, to ja myślę, że jest Artur Szpilka, jest Wrzosek, jest kilku zawodników, z którymi można wiązać przyszłość i zestawiać. Wiadomo, że teraz też współpracujemy w jakiś tam sposób z tymi wszystkimi federacjami. Wiadomo, że też że Gromda jest też taką wiodącą federacją, która kolokwialnie można powiedzieć produkuje tych zawodników i po prostu daje im możliwości promocyjne i tą rozpoznawalność. Dlatego myślę, że tutaj my możemy rozmawiać z każdym, po prostu tylko musimy się w jakiś tam sposób dogadywać, żeby to dla wszystkich było w dobrej wierze i wszystko się zgadzało. I myślę, że tutaj jest kilka nazwisk i myślę, że ta droga Patryka Tołkaczewskiego nie skończy się na tej jednej walce.
A czy wśród tej karty walki jeszcze dzisiaj do końca wieczoru jest jakiś faworyt, pana zdaniem? Taka najciekawsza walka, na którą najbardziej pan czeka?
Ja powiem szczerze, że najbardziej czekam właśnie na walkę Artura Szpilki z Mariuszem Pudzianowskim i czekam na walkę Materli z Paczuckim. No to są takie dwie walki, na które czekam, bo ja powiem tak, że Michał Materla to też jest ikona polskiego MMA i powiem szczerze, że wiadomo, że po walce z Mariuszem Pudzianowskim to już też nie jest ten Michał, ale życzę mu jak najlepiej, bo też go bardzo dobrze znam i w jakiś tam sposób mu kibicuję i mam nadzieję, że sobie poradzi, chociaż powiem, że będzie ciężko, bo Paczuski naprawdę to jest świetny zawodnik.
Jesteśmy już też tydzień po wspaniałej walce wieczoru u was na Gromdzie, jeśli chodzi o Dondiego i Balboę. Czy wszystko wyszło tak, jak zaplanowaliście? Wiadomo, nie jeżeli chodzi o walkę, ale o to widowisko ze strony właśnie Gromdy.
Ja myślę, że widowisko się podobało wszystkim i w większości wszystkim. Ja powiem szczerze, że 98% komentarzy i wszystkich opinii, które dostawałem, to na pewno były one świetne. Mam nadzieję, że kolejne Gromdy też takie będą, bo wiadomo, że z każdą galą staramy się podnosić ten poziom i iść jak najlepiej. Tutaj był finał finałów, no tutaj nie ulega wątpliwości. Kubiszyn z Bartkiem Domalikiem na pewno zrobili robotę i elektryzowała ta walka, jeśli chodzi nawet o zasięgi, o wszystko, o medialność, o rozpoznawalność. Dlatego myślę, że tutaj idziemy w dobrym kierunku, bo też nie ukrywajmy, nasza federacja jest od 3 lat i od 3 lat dopiero funkcjonujemy, a zaistnieliśmy na tym rynku naprawdę, naprawdę mocno i ludzie z nami się utożsamiają, już powoli nas zaczynają coraz bardziej kochać i chętnie nas oglądać. Dlatego że zastanawiamy się i też nad wychodzeniem na te większe hale, ale jak cały czas powtarzam, Powtarzam, że wszystko stopniowo w swoim czasie, bo elitarność Gromdy na pewno jest duża, a taka ogólnodostępność by była pewnie nie na korzyść Gromdy. Dlatego myślę, że tutaj wszystko robimy tak powolutku, stopniowo, żeby było jak najlepiej i dla federacji, i dla kibiców.
No też niektóre federacje właśnie robią takie rozwiązania, że kilka mniejszych gal i powiedzmy dwie większe w roku. Czy rozważyliście takie rozwiązanie właśnie? No bo ta ostatnia ewidentnie była jedną z tych takich większych, choć jak zwykle tradycyjnie w pionkach.
No tak, wiadomo, staramy się wszystkie robić na podobnym poziomie. Czasami nam to nie wychodzi ze względu na zawodników i anonimowość tych zawodników, bo ja mówię, my musimy wypromować tych zawodników. My nie mamy zawodników z nazwiskami, że przykładowo tak jak w KSW, że ktoś może pozyskać zawodnika już zbudowanego. My po prostu tych zawodników budujemy od podstaw i dlatego myślę, że to jest taka nasza dobra droga i nasza przewaga, bo wiadomo, że od razu nie było stać na takie wypłaty, jak są w innych federacjach, a teraz już stopniowo, stopniowo możemy się starać już o tych lepszych zawodników. Rozmawiamy z różnymi zawodnikami, z UFC, z różnych innych federacji dużych, dużych światowych. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że przy kolejnej Gromdzie numer 14 zobaczymy jakieś dobre nazwisko z zagranicy.
Tak jak pan wspomniał, ci zawodnicy tak w pewien sposób powstają w Gromdzie i gdzieś tam potem wyfruwają w świat. Teraz właśnie Don Diego był wypożyczany do jednej z federacji freakowych. Wiemy, że ta federacja ma teraz pewne problemy i prawdopodobnie no jest duża szansa, że już go tam nie zobaczymy. Jak pan widzi jego przyszłość? Czy być może pojawi się na przykład kiedyś w KSW?
Ja powiem szczerze, że tutaj priorytetem Mateusza Kubiszyna są umowy z Gromdą i umowy z Tymeksem w boksie zawodowym. I tutaj kwestia innych kolejnych umów to jest kwestia dogadania z federacją, czy to z High League'iem, jak było do tej pory, czy z innymi, ale tutaj jest wiele możliwości, bo ja nawet jestem w stałym kontakcie z Mateuszem i są różne możliwości. Jeśli pytasz nawet o KSW, tak, nie ma problemu, nawet tak jak widzimy, mówimy o zawodnikach stójkowych, to myślę, że Mateusz Kubiszyn też by się tutaj dobrze, dobrze sprawdził. Zobaczymy, no będziemy rozmawiać. Ja mówię, tutaj musi się wszystko składać i każdemu się to opłacić. Dlatego jak będzie się opłaciło nam, to na pewno i w drugiej federacji, i trzeciej stronie, mówię o zawodniku. Dlatego myślę, że tutaj nic się nie zamykamy. Nie jesteśmy tacy źli, jak tam wcześniej opowiadali, że my komuś nie dajemy szans. My po prostu nie dajemy możliwości albo szans zawodnikowi, który po prostu z nami chce coś zrobić na wydrę. Jeśli każdy z nami normalnie rozmawia, to myślę, że tutaj nie będzie problemu, żeby wypożyczać zawodników i korzystać w jednej czy w drugiej federacji.
A wobec tego jaki jest plan na najbliższe gale Gromdy? Czy to będą takie mniejsze wydarzenia? Czym planujecie zaskoczyć?
Ja powiem szczerze, że już teraz po tych 14 gromdach, które zrobiliśmy, mamy wielu zawodników i mamy naprawdę świetnych zawodników i świetne zestawienia do zrobienia. Wiadomo, że w początkowej fazie to było gorzej, bo po prostu my ich budowaliśmy. Teraz po tylu gromdach tych zawodników mamy wielu i te zestawienia możemy naprawdę robić świetne, bo jak widzieliśmy na gromdzie numer 13, ekstra fighty wszystkie elektryzowały i o to nam chodzi. Turniej już mniej, a tak jak powtarzam, my w turnieju robimy i chcemy po prostu jednego, dwóch zawodników wyłonić, żeby po prostu on szedł dalej.
I na tym się będziemy teraz skupiać. Zobaczymy. Myślę, że cały czas zaskakujemy. Myślę, że na Gromdzie numer 14 też czymś zaskoczymy.
I na to czekamy. Dziękuję panu bardzo za rozmowę i powodzenia dla Gromdy.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.